Actor from a Titanic is Tom Hanks. Nie, nie zgadza się. Jezus Maria, w Titanicu grał Leonardo da Vinci.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj, moi drodzy, gramy po raz kolejny, znaczy nie po raz kolejny, po raz pierwszy w Teacher Simulator, czyli super grę na telefon, która zmiecie was z powierzchni ziemi, mam nadzieję, że mnie również. Pierwsza rzecz, jaką robimy w tej grze, to jest wybieramy naszego nauczyciela. Albo będziemy taką panią, co jest tutaj strzyżona od garnka na baniaku, albo takim panem, co przychodzi w koszulce polo i muszce. Nie wiem, co gorsze. Ale dobra, weźmy tego wariata, bo ma fajne okulary takie jak ja, że ja mam inny kolor rameczek i w zasadzie taka jest różnica między nami. Też mam takiego super wąsa. Yy, dobra, yy, czyli mamy tutaj uczniów. Siemano, yy, zapytaj klasę. Dzień dobry, moja klaso kochana. Jaki zwierzak jest różowy? Powiedz mi. Krowa? No chyba ci posrało. Jezus Maria, debil. Dobra, yy, weźmy ciebie. Do odpowiedzi. Flamingo? Oczywiście, że flamingo, byku. Zajebista odpowiedź. Sta- siadaj, masz plusa. Yy, co znaczy lol? Nie wiem, czy nauczyciel by się czegoś takiego pytał, no ale jakby pytał, to... Lean out loud, siadaj debilu i nie, nie odpowiada więcej. Zobaczymy, czy tutaj Karol zna odpowiedź. Life old leaves. Karol, po co ci tego plusa dałem? Teraz masz minusa, ty idioto. Okej, następny. E, Okej, ty. Ty jesteś tam z tyłu, to mało... No dawaj. Wyglądasz na nerda, to na pewno będziesz wiedział. Laugh out loud. Super odpowiedź. Gratulacje. I tutaj łapeczka w górę i mamy koniec lekcji. Super, super, super. Zarobiliśmy sto trzydzieści dolarów za zapytanie takich sześciu debili, o co chodzi. Boże, gdyby tak życie wyglądało. Ja bym teraz was uczył w szkole. Dobra, zapraszam. Yy, to jest kartkówka, tak? Tak, to jest super, to jest kot hippo. No ty idioto. Hipopotama w domu masz elefant. Okej. Super, że wiedziałeś, jak wygląda słoń i kot, ale psa nazwałeś debilu hipopotam? Dobra, cabbage, naprawdę. Cabbage to jest sałata, ty kretoszczurze. To jest samochód, zgadza się. Beans, beans, no nie mogę z wami. Siadaj, siadaj, jedynka. Jakie D? Pała. A ty co mi dasz? Sheep, debil. E, dobra, to jest ryba, to wieża Eiffla. Co to za kartkówka w ogóle? Dobra, masz zwierzę lwa i o, zwierzę. Zdjęcie lwa i powiedz, co to jest. To jest owca. Jezus Maria, nie mogę. Kolejne sto trzydzieści cztery dolary na moim koncie. Co ja mogę teraz? Nowy outfit? Będę nauczycielem W F u? Będę taranował te małe gówniaki? To jest życie. Nowa gra możliwa. Available, możliwa. Dobrze. O, W F. Hall monitoring. Dobra, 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 dobra. Teraz. I oni płacą. T V and film. Eee, tam utkaj. Szmule. Food.
Nie no, general knowledge, co tam food mnie jakiś obchodzi? Co tutaj może najpierw ołóweczka natemperujmy. Serio? Aż tyle straciłeś ołówka? Cały ołówek. I, i, i kto będzie tym pisał? O co chodzi? Kto będzie pisał takim ołówkiem? No na pewno nie ja, dobra. Sprawdzamy, co się dzieje na korytarzu, czy są grzeczni. Ty. Ja tym chodzę? A, ty. Szmula schowała, moi drodzy. Ona schowała tutaj kredę nauczyciela. Ale była miła dla nauczyciela i braided friend's hair, nie wiem, może to chodzi o uczesała. Dobra, no oddawaj po prostu tę kredę i tyle, wariatko. No co X X szmata? Co niby mam za, za kradzież kredy mam wysłać do d-, d- dyrektora? Dobra, wykurwię do dyrektora w takim razie. Nieważne co tam robisz, jest czerwone. Ty, bully, bully, już. Stun, spray, aha. Czyli jeżeli ja pozwolę Bulliemu sobie, to jest, są realia prawdziwej szkoły. Jedyne co mogę zrobić, to jest obejrzeć reklamę i albo nasprejować mu mordę, albo go sparaliżować paralizatorem, albo go puścić. I to jest jedyna opcja, którą ja po-, biorę pod uwagę, ponieważ nie będę oglądał reklam. O, i X-a mi daje, gówno gra. Szmaciorska gra. To coś takiego i, i ja po, przez to, przez to dostaję gorszą ocenę i powiedzmy bie-, mniej pieniążków, bo nie obejrzałem reklam? Chyba was sranie uciśnie. Dobra, dawać te kartkówki. Narysuj kobietę, która wchodzi do autobusu. Nie, to jest, to jest specjalna szkoła, moi drodzy. To jest specjalna szkoła. To, to, to nie jest możliwe, żeby tak było. Masz jedynkę, siadaj. Kretyn. Narysuj yy, parę, która wychodzi za mąż. Chłop chyba swoich rodziców narysował. No niestety. Przykro mi, no ale nie o to chodziło, wariaciku. Je-, siadaj jedynkę. Poza swoimi problemami w domu masz teraz jeszcze problemy w szkole. Narysuj, y, rodzinę, która zje se obiad. Czadersko. Siadaj, piątka. To jest, to jest taki super przedmiot i taki super test. Możesz dostać albo pałę, albo piątkę. To jest życie. Aha, czyli że, żeby mieć ten outfit, muszę obejrzeć reklamę. Koks, koks. Tu jakieś walki są nawet z tego, co widzę. Exam supervising. Okej, dobra, dobra. Yy, science, no to nie będę oglądał reklam. T V and film, dobra, T V and film. Okej, okej, bierzemy tę robotę. Najpierw będziemy temperować ołówki. Nie wiem po kiego cholera będziemy temperować te ołówki. I nie wiem czemu takie malutkie. Ja za dzieciaka przyznam się, każdy sobie temperował tak ołówki do zera. I nie wiem po, po co, ale tym się nie da pisać. To jest tak niewygodne, że robienie czegoś takiego to jest mocne upośledzenie. Ciśnij, by zacząć. Dzień dobry. Aktor from The Dark Knight. Kevin Hart. O mój Boże, to jest problem, bo ja się na tym też nie znam. Ale z tego co wiem, Kevin Hart to jest ten ko- komediant i on na pewno nie grał w tym filmie. Pirates of Caribbean is a movie. No, a co innego? Gra o Tron to movie. No, Gra o Tron to nie jest movie, to jest serial.
O, znam się jednak, jestem profesjonalistą. Siadaj, yy, Pała. Siemanko, co tam masz? Yy, kolega yy, Shreka to Simba. Jezus Maria, ci ludzie nawet w wolnym czasie filmów nie oglądają. Shrek is a T V show. No Shrek to jest movie chyba, nie? Father of Bart Sim... No Jezu, Pała, siadaj. Idź stąd i mi się nie pokazuj więcej na oczy, bo dostaniesz kopa z półobrotu. Dawaj następna. Siemano, Breaking Bad is a T V show. Zgadza się. Frozen is a movie. Zgadza się. Actor from a Titanic is Tom Hanks. Nie, nie zgadza się. Jezus Maria, w Titanicu grał Leonardo da Vinci. Super, super robota. dziewięć... Ja jeszcze jestem ciekaw, co ja mogę z hajsem robić. Find cheaters. E, ty, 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 szmula. W pierwszej ławce siedzisz, wykurwiej. Następny. Następny mi tutaj. Ty, Jezu, Karol. Jezu, czym ja wszystkich nazywam Karol? Dobra, niech będzie, każdy będzie Karolem. Idioci. Nie nauczyli się na błędach poprzedników. Ty, Karol, twój brat bliźniak Ignacy też stąd idzie. Wypadówa. Debilu. Dostajecie jedynki, dzwonię do waszych starych i wyrzucam was ze szkoły. Tak jest plan. O, mam nowy outfit bezdomnego. Super. Dobra, klasa sportowa. Płacą tutaj beznadziejnie, no ale pójdę zobaczyć, co tam się dzieje. Dawaj. Jezus, po co masz klasę sportową? Co to jest w ogóle klasa sportowa, że są ołówki potrzebne? Co to jest za gówno? Dobra, klaso. Mam takie pytanko do was na chillku. Nazwijcie mi tutaj tenisowego zawodnika. David Beckham. Debilu, siadaj. Nie rozmawiamy już z tobą więcej. Karol? Tiger Woods? Nie, Tiger Woods gra w golfa, ty debilu, siadaj. Ty? LeBron James, Jezus Maria, czy to jest klasa... Co jest z wami nie tak? Roger Federer, gratulacje. Do czterech razy sztuka, klasa. No i co bijecie brawa? Dostaliście po pale i jeszcze bijecie brawa koledze? Jezus, nie mam pojęcia, jaki sportowy event ma miejsce na Grand National. Nie wiem, co to jest i gdzie to jest. Sprawdziłem, żeby nie wyjść na takiego głąba jak tutaj moi uczniowie. I wychodzi na to, że to są wyścigi konne. No dobrze. Skiing, no, siadaj, debil. Następny. Yy, łucznictwo, nie, siadaj, debil. Następny. Słucham. Yy, łowienie ryb, tak, debilu, siadaj, jedynka. I ty, Karol? Tak, zgadza się. W ogóle mam wrażenie, że to działa na takiej zasadzie, że pytasz ostatniego i on zna odpowiedź, a reszta to kretyni. Dobra. Sprawdźmy, co się dzieje na korytarzu. Siema, co zrobiłeś dzisiaj? Brał udział w zajęciach, yy, podzielił się lunchem. Mówił podczas nie swojej kolejki. I co się robi z takim dzieca- dzieciakiem? Wiecie, co się robi z takim dzieciakiem? Nie puszcza się go. Jego się wysyła do dyrektora i mówi: ty debilu, czy ty właśnie próbowałeś mówić, kiedy nie była twoja kolej? Czy ty próbowałeś coś powiedzieć, śmieciu? Won, idioto, do dyrektora i rozmawiasz sobie z nim o swoim zachowaniu. A ty, Jeremiasz.
To jest je- Left phone in a locker. Gratulacje. Nie no, jakby wziął telefon do klasy ze sobą, nawet go nie użył, nie dotknął, to od razu do dyrektora. Ale dobra, masz, masz dzisiaj szczęście. A bully, jak zawsze, niech tam sobie klepie tam kogoś. Siema, kogo bijesz? Dziewczyna bije chłopa, to cię puszczam. Food. O, to też może być dobre. Nie będą wiedzieli, jak wygląda ziemniak, albo herbata, albo kawa, albo nie wiem, cokolwiek. Pomylą marchewkę z twoją starą. Takie rzeczy się zdarzają, ale to nie wiem, czy to jest dobre. Dzień dobry, pokażcie, co tam macie. Narysuj pomarańczę. Superowa pomarańcza. Masz piątkę. Następny. Co tam masz, Karol? Narysuj y, loda z dwoma gałkami czekoladowymi. No prawie. Raz ci się udało, ale ta druga to troszkę mniej czekoladowa. Może biała czekolada. Mogłem zaliczyć. Siadaj jedynka. I narysuj tutaj ananasa na koniec. Tyle macie. <laughs> Nawet nie musiałem tam trafić. Wystarczyło X D napisać i to było jednoznaczne. Dobra, i na sam koniec. Tutaj musimy szukać cheaterów. Pewnie, pewnie, pewnie. Znajdź trzech cheaterów. Czyli zawsze jest trzech idiotów. Ty, Antoni z klasy out. Dzwonię do twojego starego. A wiesz, że twój stary lubi sobie tam w palnik dać, więc możesz się szukać na wpierdol w domu. Kto następny, kto następny, kto następny? Ty, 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 ty. Masz przesrane, wypadła. Po raz kolejny, kolejny raz. Karol dostaje pałę. Nie wiem, on już chyba ma same pały w dzienniku. Wyobraźcie sobie, że wasz stary przychodzi do szkoły w czymś takim. Jezus Maria. Aha, czyli ja za pieniądze tutaj kupuję nowe rozgrywki, rozumiem. I nic poza tym. Fajna gra. Dobrze, w takim razie ja będę zmykał i cześć.